Ty po tych trzech sezonach, w trakcie których wygrywałeś konkursy Pucharu Świata, zdobywałeś kryształowe kule, zaliczyłeś dużo słabszy sezon, w trakcie którego nie wygrałeś żadnych zawodów. Mówię o sezonie dwa tysiące trzecim na dwa tysiące czwarty. Były chwile zwątpienia, kiedy widziałeś, że niektórzy kibice, że niektóre media nie wykazują ci dużego zrozumienia?
No oczywiście, że, że, że zawsze takie były, tylko ja sobie to też tłumaczyłem zawsze w ten sposób, że zresztą dalej tłumaczę, że nic nie musiałem, ja już tylko mogłem. Ja tyle osiągnąłem, że jakby ci, którzy dalej ode mnie wymagali cudów, no to, to nie byli jakby nigdy związani ze sportem, nigdy nie byli e, na miejscu zawodnika czy, czy trenera, wiedząc o tym, że to nie jest takie proste przez tyle lat utrzymać się w światowej czołówce i wygrywać. Więc to jest wręcz pewne, że zawsze przyjdzie taki moment kryzysowy.
Po tamtym sezonie trener Apoloniusz Tajner podał się do dymisji. Czy ty miałeś wtedy takie poczucie po kilku latach współpracy z tym trenerem, że formuła współpracy w jakiś sposób po prostu się wyczerpała?
Zawsze tak jest, że jest pewne zmęczenie materiałów, że jest jakby to, co dany człowiek był w stanie przekazać i nie jest już w stanie więcej przekazać. To jest potrzeba zmiany i tam było wiele czynników, bo nie przedłużył umowy profesor Żołądź, doktor Blecharz wtedy, teraz już też profesor. Także to zaczynało się trochę jakby rozsypywać i też trzeba było jakby reagować na bieżąco i w pewnym momencie nie zmienialiśmy pewnych elementów, które, które no poszły do przodu, więc też trzeba było jakichś zmian.
Nawet taki tytuł mocno chyba podkręcony pojawił się wtedy w mediach. Adam Małysz ma dość Tajnera. <laughs> Było coś takiego.
Znaczy to nie, że, że dość Tajnera, to oczywiście to, to zawsze jest przesadzone coś, tylko że jest kwestia taka, że ja sam widzę teraz po, po tym, jak obserwuję skoki, że e, często na przykład e, trenerzy nie widzą małych punkcików, małych elementów danego zawodnika, które no jakby osoba z zewnątrz to widzi, która się na tym zna. I wtedy bardzo fajne jest, jeśli się dopuszcza taką osobę, która jest w stanie to przekazać trenerowi czy zawodnikowi, żeby on jakby znów jakby trochę swojej świeżości nabrał i, i takiego optymizmu.
Tamten sezon dwa tysiące trzy na cztery zakończyłeś bardzo groźnym, groźnie wyglądającym upadkiem na skoczni w Salt Lake City. Straciłeś przytomność, wylądowałeś w szpitalu. Czy dzisiaj z perspektywy czasu uważasz, że to był najgorszy wypadek w twojej karierze? Najgorszy upadek?
Ja myślę, że tak, no na pewno tak. No to było tak, że miałem różnych upadków na skoczni, ale, ale nigdy tak, żebym stracił przytomność, czy żebym mnie odwieziono do, do, do szpitala.
Oczywiście tam miałem różne, różne problemy później przez, przez miesiąc się jakby regenerowałem po tym wszystkim, ale też wiedziałem, że przed zakończeniem jakby sezonu muszę jeszcze skoczyć i to było też ważne, że pojechałem jeszcze do Zakopanego, przygotowaną skocznię i skoczyłem, zobaczyłem, że jest wszystko ok i z moją psychiką i, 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 i fizycznie. Także spokojnie mogłem ten kwiecień odpocząć i później zacząć nowy trening. No, to jest ważne choćby z takiej perspektywy, jak widzieliśmy Thomas Morgenstern, Simon Ammann, który no, ma teraz duże problemy.
No właśnie, Morgen, Morgenstern po dwóch groźnych wypadkach postanowił zakończyć swoją karierę skoczka, mimo że cały czas jest młodym zawodnikiem. No w tym roku kończy, kończy dwadzieścia dziewięć lat. Czy ty miałeś takie myśli? Miałeś obawy przed oddaniem skoku? Później w przyszłości, po tym groźnym wypadku? Były takie momenty, że mimo że byłeś doświadczonym zawodnikiem, to odczuwałeś strach, na przykład na mamucie, kiedy widziałeś, że wiatr kręci, że, że te warunki są zmienne?
Każdy zawodnik się boi. To nie jest tak, że e, zawodnik wychodzi na skocznię i, i mówi, nie no dla mnie to tam ja nie mam stracha, nic. Nie ma czegoś takiego. Jeśli jest na skoczni choćby takiej jak Mamucia, ja nie mówię o tych małych skoczniach, bo tych, do tych małych skoczni zawodnik jest bardziej przyzwyczajony i, i rutyniarzem jest, że cały czas na nich skacze i nie ma takich jakby nawet myśli czy obaw. Jeśli przychodzi mamucia skocznia, gdzie tam się nie trenuje, tam się skacze tylko raz za jakiś czas w roku, no to dochodzą warunki, szybkość, to ja jestem przekonany, że każdy odczuwa jakiś tam strach. Każdy na swój sposób, każdy inny, ale ten strach zawsze gdzieś tam towarzyszy.
Wspomniałeś przed chwilą o Łukaszu Kruczku, który w dwa tysiące ósmym roku w marcu został trenerem reprezentacji Polski. Wielu kibiców dziwiło się wtedy, że jak to, Kruczek ma być trenerem Małysza? O co tutaj chodzi? Jak układała się wasza współpraca, zanim postanowiono, że będziesz trenował indywidualnie z Hannu Lepistoe?
Ja wielokrotnie powtarzałem, że ja nie twierdziłem, że, że Łukasz jest złym trenerem i że dlatego ja przechodzę i czy chcę trenować jakby oddzielnie z, z Hannu Lepistoe. Ja miałem niesamowite zawsze zaufanie do, do Hannu i to jest je, jedna sprawa. Druga sprawa, Łukasz zawsze był moim kolegą i my często spędzaliśmy razem jakiś tam wolny czas między skokami, często byliśmy razem w pokoju i tak dalej. I trudno jest jakby, żeby zawo- zawodnik, który cały czas i to w podobnym wieku spędzał z tobą czas i często rozmawiał, później był twoim trenerem. A to nie dlatego, że nie ma doświadczenia czy, czy, czy nie mam do niego zaufania, tylko że wtedy też był taki okres, że mi coś nie grało. I ja potrzebowałem takiego tupnięcia w stół i powiedzieć: Adam, ku, tak i tak to masz zrobić, mnie to nie obchodzi.
Tu była ta bariera, że myśmy byli kolegami i no, Łukasz się też bał tupnąć to, bo by powiedział, bo bym mu powiedział, weź się odczep ode mnie albo coś. I, i to był bardzo trudny układ dla nas. Gdzieś tam była, był właśnie ten konflikt między nami taki yy, yy, na zasadzie, że my jesteśmy kolegami i zawodnikami, które razem żeśmy skakali, a teraz on ma mnie prowadzić i, i trenować.
Zwłaszcza, że ty byłeś, zwłaszcza, że ty byłeś wybitnym skoczkiem, żywą legendą skoków narciarskich, a Łukasz Kruczek no, nie uzyskiwał dobrych wyników, bardzo dobrych wyników w trakcie swojej kariery w skokach narciarskich.
Tak, ale ja nigdy w tej perspektywie nie myślałem o tym. Ja bardziej patrzyłem na to yy, jako, na niego wtedy jako, jako trenera, ale też i kolegę. My, myśmy bardzo dużo czasu spędzili, jak Łukasz jeszcze był asystentem, yy, na, na zasadzie takiej, że jak jeździliśmy razem samochodami na, na zawody, to dużo dyskutowaliśmy na, na, na takich zasadach, co byśmy zmienili w polskich skokach, jak ja bym to widział, on mówił, jak te... Mnóstwo rozmawialiśmy. Ja wiedziałem, że Łukasz ma bardzo dobre podejście do tego i, i, i jeśli by doszło do tego, że będzie trenerem, no to yy, wiele jest w stanie zrobić. Z drugiej strony przykra sprawa była zwolnienia Hannu, bo później z perspektywy czasu też yy, wiedzieliśmy, jaka była przyczyna, że ten sezon, który wtedy nie wyszedł, dlaczego on nie wyszedł. Tam był bardzo duży problem z kombinezonami i to wyszedł dopiero jakby po tym wszystkim. I to już nawet jak ja zacząłem z powrotem z Hannu trenować, to gdzieś w połowie sezonu doszło do tego, że, że dowiedzieliśmy się, jaki, jaki błąd był popełniony wcześniej i to nie z winy Hannu. I Hannu też to bardzo tak ciężko przeżył, bo on bardzo dużo się zaangażował w to. Była osoba odpowiedzialna jakby za te kombinezony, która no, trochę narobiła problemów z tym i, i to, to spowodowało, że, że wtedy te w, ogólnie w całej reprezentacji nie, nie szło.
No ale wrócił i świętował z tobą później jeszcze dużo sukcesów jako indywidualny trener.
Dokładnie.
Łukasz Kruczek udowodnił w późniejszych latach, że jest bardzo dobrym trenerem, bo właściwie jego zawodnicy z roku na rok uzyskiwali coraz lepsze wyniki, aż do tego sezonu, który okazał się dużo słabszy. Dlaczego?
To jest bardzo trudne, dlatego że zawsze jeśli jest tak, tak dobry i tak wspaniały sezon, jak był poprzedni, że złote medale, zdobycie kryształowej kuli przez, przez Kamila, wielokrotnie stawanie na podium przez innych zawodników, czy to w drużynie też duże sukcesy. No, siłą rzeczy jest tak, że zawsze może się zdarzyć tak, że ten kolejny sezon już nie będzie taki, taki piękny i wyśmienity. Mamy naprawdę bardzo dużo teraz młodych zawodników, którzy jakby mogą do tej kadry dochodzić i, i robić też postępy i wyniki. Także no, ja bym na razie jakby tam...
Mamy mistrzów świata juniorów sprzed roku.
No dokładnie, na pewno trudniejsza sytuacja jest w tym momencie w juniorach, dlatego że wszyscy ci, którzy w zeszłym roku byli tak dobrzy w juniorach, już stali się seniorami i, i teraz znów jest potrzeba trochę czasu, e, jeśli jest tam dużo talentów, żebyśmy znów jakby poszli do przodu w juniorach.
A ty kiedyś w przyszłości, na przykład za pięć albo za dziesięć lat, widziałbyś siebie w roli trenera reprezentacji Polski w skokach narciarskich? Chciałbyś poprowadzić właśnie tą grupę zawodników kiedyś w przyszłości?
To jest trudne pytanie, dlatego że hmm, to jest bardzo niewdzięczna praca trenerska, dlatego że zawsze jest tak, jak wszystko idzie pięknie, to noszą cię wysoko gdzieś tam u góry na, na rękach, a jak tylko coś gdzieś się tam noga podetknie, to od razu cię zrównają z błotem i zniszczą. Także e, na pewno jest kwestia taka, że ja jakoś tam aktywnie, może nie za dużo, ale cały czas jestem ze skokami, jakoś tam nieoficjalnie konsultantem też jestem w skokach, więc pomagam. Ale jeśli chodzi o samą trenerkę, nigdy się nad tym nie zastanawiałem, jakim by był w ogóle trenerem.